Z perspektywy czasu mogę też powiedzieć o swoim nauczycielu. Dla mnie na pierwszym miejscu była taka partnerska relacja, każde dziecko jest ważne i każde dziecko ma jakiś talent i można znaleźć dla każdego jakąś rolę ważną w zespole. Budował w każdym przekonanie, że potrafisz to zrobić. Dzisiaj nie potrafisz, jutro będziesz umiał, ale poćwicz. Wtedy w ogóle tego nie dostrzegałam, no bo jakie to miało znaczenie, ale dzisiaj jak przewinę tak film z tą całą moją historią nauczycieli, to sobie myślę, to był ktoś wyjątkowy.